Cześć, tu Mikołaj. Dziś przejmuję kamerę i mikrofon Pytania na śniadanie i zapraszam Was w kulisy mojego programu.
Choć ma dopiero 15 lat, Mikołaj zarówno przed kamerą, jak i w rozmowach z gwiazdami czuje się jak ryba w wodzie. Tak, tak i dobrze Państwo słyszeli. Dziś odsłoni przed nami kulisy swojego internetowego programu, który stworzył, by realizować marzenia.
Postanowiłem przeprowadzać wywiady z gwiazdami, ponieważ chcę w przyszłości wykonywać zawód dziennikarza, a w czasie pandemii takie rozmowy w internecie stały się bardzo modne, dlatego postanowiłem postawić na Instagrama, gdzie zacząłem pisać do różnych osób, aktorów, muzyków, dziennikarzy itd. Potem umawiałem się na rozmowę, układałem do nich pytania, łączyliśmy się. Najpierw myślałem, że będę starał się na kimś wzorować, ale przed pierwszym wywiadem zmieniłem zdanie i pomyślałem, że będę robił swój program, będę robił to, co ja kocham i będę pokazywał siebie. Przed każdym wywiadem jest trema, stresuję się, ale gdy zaczyna się już ta rozmowa i gdy wcisnę ten magiczny przycisk rozpocznij rozmowę i gdy połączę się z gościem, to wszystko momentalnie ustaje. Jest taka fajna aura, czuję, że robię to, co kocham. Wywiad z panią to moje największe marzenie. Cieszę się, że się spełnia.
Gośćmi wywiadów Mikołaja byli m.in. prowadząca Pytanie na śniadanie Małgorzata Tomaszewska, aktorzy Piotr Mróz, Ewa Gawryluk, wokalista i prezenter Norbi czy współtwórczyni zespołu Golec Orkiestra Edyta Golec. Jeden z wywiadów Mikołaj wspomina szczególnie.
O, jesteśmy.
Dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
To był wywiad z panią Ałbeną Grabowską, autorką Stulecia Winnych, dlatego że uwielbiam czytać książki i to jest moja ulubiona autorka, więc gdy umówiłem się na wywiad, byłem przeszczęśliwy. I zacząłem układać pytania odnośnie książek i nie tylko, więc mogłem porozmawiać, przeprowadzić sobie takie spotkanie autorskie.
To, co charakteryzuje Mikołaja, to dbałość o szczegóły. Nienaganne przygotowanie do rozmowy z gościem także pod względem wizualnym widać w każdym odcinku.
Na początku miałem zaplanowane do 21, w co się ubiorę. Potem już się wyczerpały pomysły, wyczerpały się już również ubrania, więc zaczęło się to powtarzać. Tak, ale zawsze koszula, zawsze na to stawiam. To jest moja ulubiona część garderoby. Rodzice nie wiedzieli tak naprawdę na początku, dowiedzieli się gdzieś około drugiego odcinka i stwierdzili, dobrze, okej, super. I potem oglądali każdy kolejny, następny i tak do dziś, a jest ich już prawie 60.
W prawdziwych domach tak.
Mikołaj ten pomysł wymyślił sam i sam dążył do tego, żeby go zrealizować. Myśmy go nie kierunkowali w żaden sposób do tego, co robi. Przede wszystkim lubi przedmioty humanistyczne. Lubi dużo czytać i lubi dużo oglądać seriali. I może to go właśnie ukierunkowało do robienia tego, co robi.
A to, co robi, to jedna z najlepszych dróg do zdobywania zawodowego doświadczenia.
Czerpię wiedzę, staram się poprawiać błędy, jeżeli jakieś są, bo osoby, z którymi przeprowadzam wywiad, dają różne rady dziennikarskie, aktorskie i nie tylko, bo takie rady aktorskie też w dziennikarstwie nieraz się przydadzą, więc staram się je stosować.
A wszystko po to, by...
Być dziennikarzem albo takim reporterem w programie Pytanie na śniadanie, a takim największym marzeniem to jest poprowadzić kiedyś ten program. Do widzenia.
Ciao.
No, no, nie tak szybko, spokojnie, dozujmy sobie te przyjemności. Mikołaj Mitera, warto zapamiętać to nazwisko, szanowni państwo. Słyszeliśmy o tym, że spełnił swoje marzenie, ale szanowni państwo, ja dzisiaj z jego ust słyszałem takie zdanie. Spełniam dzisiaj swoje największe marzenie. Zapytałem, jakie? Chodzi o debiut telewizyjny? Odpowiedział nie. Ja dzisiaj porozmawiam z Katarzyną Cichopek. No, nie dziwię się. Proszę spojrzeć.
Bardzo ci dziękuję. Tak się cieszę, że możemy gościć cię w naszym studio. Powiedziałeś, że twoim marzeniem jest być reporterem prowadzącym Pytanie na śniadanie. Słuchaj, to jest pierwszy, najlepszy krok. Jesteś tutaj dzisiaj z nami. Gratuluję ci twojego pomysłu. Masz dopiero 14, prawie 15 lat, a już wiesz dokładnie, co chcesz w życiu robić, więc trzymam za ciebie mocno kciuki i teraz oddaję ci, przekazuję ci mikrofon, pałeczkę. Proszę bardzo, to jest twoje 5 minut.
Dziękuję bardzo. Od 20 lat oglądamy panią w serialu M jak Miłość. Jak trafiła pani do tej produkcji i czy przypuszczała pani, że ta przygoda potrwa aż tyle lat?
Trafiłam zupełnie przez przypadek. Tak naprawdę chodziłam do ogniska teatralnego przy Teatrze Ochoty i pani Halina Machulska, którą serdecznie pozdrawiam, zapisała całą naszą grupę na casting. Nie chciałam pójść na ten casting. Wcześniejsze moje doświadczenia były przykre i stwierdziłam, że absolutnie nie mam żadnych szans. Ale nie chciałam robić przykrości pani Halinie, więc powiedziałam, dobrze, pójdę, zrobię to najlepiej jak potrafię i zapomnę o całym wydarzeniu. No nie zapomniałam, bo następnego dnia produkcja zadzwoniła i powiedziała, że dostałam tę rolę i mam zagrać mały epizod. To miały być dwie scenki. Miałam zagrać tylko i wyłącznie koleżankę Piotra Zduńskiego z ławki. 22 lata później jestem żoną Piotra Zduńskiego i mamy wspólnie czwórkę dzieci. Życie jest zaskakujące. W życiu bym nie przypuszczała, że ta przygoda, bo tak traktowałam przez bardzo długi czas serial M jak Miłość, że tak długo potrwa i że tak naprawdę stanie się moim całym życiem.
To rzeczywiście bardzo ciekawe. A ile z Katarzyny Cichopek jest w pani serialowej bohaterce Kindze Zduńskiej?
Mam wrażenie, że my się tak trochę wymieniamy. Ja jestem nieco starsza niż moja serialowa bohaterka. Najpierw poszłam na psychologię, ale widzę, że Kinga poszła za mną na psychologię. Tak samo jesteśmy rodzinne i myślę, że dużo siebie wkładam w tę postać. Natomiast moja Kinga jest dużo bardziej rozważna, dużo bardziej poukładana, no i przede wszystkim świetnie gotuje, czego ja kompletnie nie umiem.
No właśnie, mimo tego wczesnego debiutu aktorskiego postanowiła pani pójść na studia, jednak nie aktorskie, lecz psychologiczne. Dlaczego?
Ach, tutaj było wiele czynników, które przemawiały za tym, żebym wybrała jednak psychologię. Między innymi to, że już byłam w obsadzie serialu, będąc w klasie maturalnej i będąc na pierwszym roku szkoły aktorskiej, musiałabym zrezygnować z tej roli. A tak się cieszyłam, że ją dostałam, tak ciężko mi było z niej zrezygnować. To po pierwsze. Po drugie, moi rodzice całe życie mi powtarzali, że Kasia, musisz pójść na studia, które dadzą ci konkretny, solidny zawód, wykształcenie, żebyś mogła sobie w życiu poradzić. Że aktorstwo jest piękne, traktuj to w kategorii hobby, ale wiesz, jak jest w showbiznesie, nie wiadomo, czy ci się uda, co będziesz w życiu innego robiła. Więc za głosem rozsądku poszłam na studia psychologiczne, ale też za głosem serca, ponieważ ja uwielbiam ludzi, więc jakby z przyjemnością chciałam się dowiedzieć więcej na temat psychologii człowieka.
Jest pani zadowolona z tego wyboru?
Bardzo. Ja nie żałuję absolutnie żadnej decyzji, którą w życiu podjęłam. To wszystko w jakiś sposób mnie ukształtowało. Dzisiaj jestem sobą po prostu.
Ważnym elementem pani życia jest taniec. Kiedy po raz pierwszy zapałała pani do niego miłością?
Ja mam wrażenie, że taniec płynie w moich żyłach i myślę, że to było bardzo nieświadome. Już od dziecka tańczyłam, czuję muzykę całą sobą. Moim pierwszym partnerem tanecznym jest do dzisiaj mój tata. My zawsze razem tańczyliśmy na wszystkich imprezach rodzinnych, weselach. Moja mama siedziała, a ja z tatą tańczyłam. Od zawsze lubiłam tańczyć w parze. Natomiast nigdy nie przypuszczałam, że mogłabym to w jakikolwiek sposób wykorzystać zawodowo. Zwłaszcza, że w liceum wszystkie moje koleżanki tańczyły taniec nowoczesny, a mi ten taniec nowoczesny kompletnie nie wychodził. I miałam takie poczucie, że jednak jestem słabą tancerką. Aż trafiłam na swojego obecnego męża, który jednak udowodnił, że chyba potrafię.
Czy właśnie ten taniec według pani jest takim najtrudniejszym tańcem?
Mówisz o tym życiowym tańcu? <laughs> Rzeczywiście jest trudny, choreografia jest skomplikowana, rytm czasem potrafi się zgubić, no ale ważne jest, żeby tańczyć razem i przede wszystkim stąpać twardo po parkiecie.
Wraz z panem Marcinem Hakielem reprezentowała pani Polskę podczas pierwszego konkursu tańca Eurowizji. Jak wspomina pani to doświadczenie po latach?
Genialne doświadczenie. Pojechaliśmy tam rzeczywiście jako pierwsza para, to był pierwszy taki konkurs. Gościło nas samo BBC w Londynie, więc dla mnie to też było takie doświadczenie telewizyjne, żeby zobaczyć studio telewizyjne znane na całym świecie, tak osobiście, empirycznie doświadczyć tego. Poznaliśmy tam fantastyczne pary z całego świata. Tylko że mam takie wrażenie, że regulamin był nie do końca jasno spisany i część krajów wysłało swoich reprezentantów, zawodowych reprezentantów, zarówno ona, jak i on byli zawodowymi tancerzami. My byliśmy parą mieszaną, mój mąż zawodowym tancerzem i ja jednakowoż nie. Więc i tak uważam, że nasze czwarte miejsce to jest wysoki wynik. Dla mnie to była przygoda życia. Cieszę się, że przede wszystkim w Polsce nasz taniec został dobrze przyjęty i dostaliśmy dobre noty. I to było dla mnie najważniejsze, ale to jest niesamowite doświadczenie życiowe.
Jest pani kobietą wielu talentów, udowadniała to pani wiele razy, ale między innymi wydała pani swoje 4 poradniki. Skąd rodziły się pomysły na pisanie tych książek?
Z życia dosłownie, urodziły się z życia, a zwłaszcza te późniejsze Pisałam o macierzyństwie. Wiesz, przed sekundą dosłownie z Anią Lewandowską rozmawiałyśmy o tym, że macierzyństwo potrafi być wyboiste i wcale nie tak kolorowe, jak czasami przedstawiają to gazety i reklamy telewizyjne. I moje właśnie takie było i chciałam o tym powiedzieć dziewczynom, chciałam je wesprzeć w ten sposób, dając taką nadzieję, że będzie lepiej, że trzeba o tym mówić i trzeba przede wszystkim poszukać pomocy, jeśli takowa jest potrzebna.
Przepraszam państwa najmocniej, Mikołaju, naprawdę chylę czoła, jest rewelacyjnie. Mało tego, dzwonią do nas widzowie z takim pytaniem, jak ten chłopak to robi, że w ogóle nie widać po nim tremy. Jaki masz patent na to, żeby opanować zdenerwowanie?
Prawda?
Nie mam takiego patentu. Dziś rano obudziłem się i po prostu tej tremy nie było, ale to dlatego, że miałem wcześniej do czynienia z kamerami, dlatego, chyba dlatego.
A, widzisz.
Siła doświadczenia. Jest jeszcze jedna sprawa. Wspomniałeś o tym, że jednym z twoich marzeń, do którego zamierzasz dążyć, jest spełnienie oczywiście tego marzenia, jest poprowadzenie pytania na śniadanie. To jest bardzo dobry pomysł. Nie śpieszmy się z tym, przyjdzie na to czas. Moim zdaniem jesteś idealnym zawodnikiem, jeśli chodzi o bycie reporterem. Dlatego chciałbym, żebyś do tej kamery teraz pozdrowił Mateusza Szymkowiaka. Niech poczuje twój oddech na plecach. Proszę bardzo, 20 sekund.
Pozdrawiam bardzo serdecznie pana Mateusza Szymkowiaka i mam nadzieję, że uda nam się w końcu przeprowadzić wywiad.
Brawo, rewelacyjnie.
O, cudownie.
Wielkie brawa. Super, super, super.
Bardzo ci dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje.
Trzymamy za ciebie kciuki i za twoją karierę.
Dziękuję bardzo.
A teraz trochę technologii, nowy standard, jeśli chodzi o emisję telewizji polskiej. Proszę spojrzeć, oto szczegóły.